Nie mówię ci, szukaj tam. Nic ci więcej nie podpowiem.
Co mam urwać kwiatka?
Nie, kwiatek ma być cały.
Mm. A nie. Powiedz mi, gdzie moja ręka ma iść. Za
No już ci powiedziałam, że miałeś to przed chwilą prawie w ręce. Znajdziesz, dasz radę. Aleks, dasz radę.
Dookoła kwiatka. Na pewno.
<laughs> Gdzie ta czekolada może być?
Czy ty żartujesz? Tego tu nie ma.
Jest.
Kwiatek? Czy to ma być to? To jest to całe? To jest moja czekolada!
Nie, gdzieś w tym jest schowana czekolada.
O maku, co ty to włożyłeś w drzewo? A nie, nie chcę się poddawać. Polacy nigdy się nie podają się.
No właśnie, się Polacy nie podaj mi, przypomnij sobie wskazówkę o oczach, którą ci mówiłam wcześniej.
Jaka?
No nie podpowiem ci, już raz ci powiedziałam. Albo słuchasz wskazówek, albo nie.
Liść po liściu, liść po liściu.
Tylko mi nie połam kwiatka.
Nie bój się, połamie ci. Co to chwilę?
A, było na czubeczku. <laughs>
<laughs> Co ja idę to nagrywać?
No. <laughs>